Myslenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Interwencja kryzysowa, bezpieczeństwo i edukacja w systemie przeciwdziałania przemocy domowej. Pod takim tytułem odbyła się konferencja organizowana przez Ośrodek Interwencji Kryzysowej w Myślenicach czternastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nadzieja, pomoc, zmiana to siódma edycja Akademii Prometeusza, na którą przybyli przedstawiciele samorządów oraz instytucji, którym idea interwencji kryzysowej jest bliska.
Dzisiejsze spotkanie to rozmowa o rodzinie w kryzysie, o problemie przemocy w środowisku rodzinnym. Niestety ten problem, ten problem także no, dotyka wiele rodzin, więc my chcemy się dzisiaj wspólnie ze specjalistami zastanowić, jak przeciwdziałać problemowi przemocy domowej. I to jest główny przewodni temat dzisiejszego spotkania.
Gości przywitała Sylwia Michalec-Jękot, dyrektorka Myślenickiego Ośrodka, Bolesław Pajka, radny powiatu myślenickiego oraz dyrektor Zespołu Szkół Techniczno-Ekonomicznych imienia Mikołaja Reja Marek Łatas.
Witam Państwa bardzo serdecznie na siódmej prometejskiej konferencji, która traktuje o problematyce przeciwdziałania przemocy domowej.
Dzięki ośrodkowi dużo osób wraca na normalny tryb życia. Ja też dziękuję tutaj za wsparcie, ponieważ sytuacja moja też była w sierpniu, można powiedzieć, bardzo krytyczna. Byłem już na tamtym świecie, przywrócono mnie do życia dzięki Bogu, modlitwom tutaj po prostu i wsparciu Ośrodka Interwencji Kryzysowej.
To, co pani dyrektor robi z zespołem, dobrała sobie taki zespół ludzi, że początki wyglądało na to, że, że to się uda. A w tej chwili, y, ja przynajmniej mam takie zdanie, a pewno wiele osób, że bez tego by się nie udało. Że jest to tak bardzo ważne, że w tych sytuacjach, jak tutaj jest na tych banerach, kiedy wydaje się, że jest beznadzieja i nie ma wyjścia, ci ludzie właśnie pomagają znaleźć to wyjście.
Spotkanie było okazją, by wyróżnić osoby zaangażowane w krzewienie idei interwencji kryzysowej. Tegoroczne anioły wręczył starosta Józef Tomal.
Rodzina to rzecz bardzo ważna. Ja ją definiuję jako e, związek ludzi, którzy chcą być ze sobą, nawet wtedy, kiedy jest między nimi źle, ale na dłużej, nie na chwilę. Bardzo dziękuję pani dyrektor za tą naszą wspólną działalność. Nie ukrywam, że pani dyrektor ze swoim zespołem, można powiedzieć, dobrze rozreklamowała nasz ośrodek w Małopolsce i w Polsce.
Ja bardzo dziękuję także, że pani dyrektor i państwo potraficie dobrze współpracować. Jest tutaj, jestem przekonany, że nie jesteście państwo tylko dlatego, że tak należało być i odpowiedzieliście sztampowo na zaproszenie, ale dlatego, że was ta tematyka interesuje, daje dobrą praktykę i dobre doświadczenie, żeby można było w tym kontekście działać.
Konferencja ma niezmiennie charakter integracyjno-edukacyjny. Niezwykle ciekawy wykład doktor Anny Błasik dotyczył demokratyzacji relacji rodzinnych.
Małżeństwo i często też rodzicielstwo, jak tutaj Państwu zaznaczyłam, jest traktowane jako przedsięwzięcie ryzykowne. Więc cały czas prowadzony jest ten dyskurs. Rodzina przeżywa kryzys, biorąc pod uwagę te wskaźniki, czy jest to naturalna zmiana, bo rodzina się zmienia. Jakbyśmy prześledzili na tle historii, ta rodzina cały czas się zmienia.
A po wykładzie odbył się panel dyskusyjny wokół współpracy instytucjonalnej w obszarze pomocy rodzinie doświadczającej przemocy. Realizujecie wiele różnych projektów, takich o charakterze pomocowym. Co w nowym roku? Co się będzie działo? Czy są już plany na wasze takie konkretne działania? Być może coś nowego.
Nieustannie patrzymy na to, co się dzieje. Naszym przewodnim problemem na ten moment to są dzieciaki, to jest ich problem związany właśnie z myślami samobójczymi, z samookaleczaniem. Mamy też mnóstwo problematyki z obszaru psychiatrii. To są takie tematy bieżące, ale nieustannie też jesteśmy otwarci na różne kryzysy, które nam się po prostu przydarzają. Chcielibyśmy, żeby to były, pani redaktor, tylko te kryzysy rozwojowe. Niestety tak nie jest.
Gdzie można was szukać i te osoby w kryzysie, gdzie mogą się do was zgłaszać?
Można nas znaleźć zawsze przy ulicy Jagiellońskiej, w budynku Liceum Ogólnokształcącego. Mówię zawsze, ponieważ pracujemy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu i to jest to bogactwo. Wiem, że Państwo nas już znajdujecie także dzięki Państwa stacji, dzięki Państwa zaangażowaniu w, w problematykę społeczną, za co też chcę Wam tutaj podziękować.